W K P Bydgoszcz zero do zera. No i dwie porażki, te dwie porażki zespół Polonii Środa Wielkopolska poniósł w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. To był sezon, w którym zespół z Bydgoszczy walczył, wywalczył awans do Ekstraligi Kobiet, ale o tym może za chwilę, bo już tutaj świetnie Nowicka wpada w pole karne, Nowicka wyłożenie piłki, no i niewiele zabrakło. Daje mniej pracy automatycznie dla bramkarza. Wielińska, przeszła ta piłka w kierunku Wielińskiej, Wielińska na drugą stronę, tam jest Rogaciowa, Rogaciowa świetnie wpada w pole karne, Rogaciowa aż poprzeczka, ależ to świetnie chciała. Nowicka jeszcze tam poprawia tą defensywę, Maria Walczyk, uwaga, dośrodkowanie Łobockiej, uwaga, ależ to świetnie zrobiły zawodniczki z Bydgoszczy. No i grają pod numerem trzecim Nadia Wosik w dwunastej minucie pakuje Wielińskiej, Wielińska indywidualnie, Wielińska już jest wysokość pola karnego, Wielińska na drugą stronę, jest tam Nowicka, uderzenie Nowickiej, ależ teraz znowuż miały Rogaciowej ta piłka wyrzucona, Rogaciowa walczy, szuka sobie tutaj miejsca na dośrodkowanie, jeszcze raz y, oddaje tą piłkę do Szewczyk, Szewczyk spod linii końcowej, Szewczyk, ależ teraz znowuż miała swoją okazję. Tutaj jest Rogaciowa, Rogaciowa już jest wysokość pola karnego, Rogaciowa szuka miejsca do strzału, Rogaciowa z Wielińską, Wielińska do Nowickiej, Nowicka uderzenie, Nowik będzie to wszystko dośrodkować w pole karne, Wielińska już jest piłka zagrana, skacze tam Nowicka, skacze też tam z bliska teraz Nowicka, ależ miały swoją okazję zawodniczki Polonii Środa.
Po prostu wpływa na to, że y, organizm lepiej przyjmuje insulinę, nie? On jakiś tam bardzo, bardzo groźny nie jest.
Piłkę Pawlak, Pawlak do Szewczyk, Wielińska przepuściła to wszystko, jeszcze raz Pawlak walczy tutaj o pozycję Nowicka, Nowicka świetnie to zrobiła, Nowicka, uderzenie Nowickiej, no jest bramka dla Polonii Środa Wielkopolska.
Ciężko, ciężko. Ciężko, nie? No.
Któraś to już z rzędu okazja dla średzkiego zespołu, ale tym razem udaje się to. Środa Wielkopolska, Wielińska do środka, tutaj jest Paduch, Paduch w kierunku Szewczyk, Szewczyk będzie okazja na dośrodkowanie, Szewczyk świetne dośrodkowanie, zamyka to wszystko Świsłowska na Szewczyk, Szewczyk do Wielińskiej, Wielińska do Nowickiej, Nowicka z powrotem do Wielińskiej, Wielińska już jest wysokość pola karnego, Wielińska będzie próba uderzenia w wykonaniu Magią w boisku, to się udaje, Wielińska do Paduch, Paduch z Wielińską, Wielińska będzie szukać dośrodkowania, jest dośrodkowanie Wielińskiej, uwaga, Nogalska, jest uderzenie Nogalskiej, ależ w ostatniej chwili jesteś w stanie przechylić tą szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Nogalska, dośrodkowanie w pole karne, jest tam Ciesiółka, świetnie to zrobiła. Nogalska o tą piłkę Szewczyk daleko poza własne pole karne, Kujawa w pole karne, piłka strzelona, jest tutaj Wielińska, Wielińska, jest uderzenie Wielińskiej, no jest bramka dla Polonii Środa Wielkopolska. Długo, długo walczyły piłkarki Polonii Środa Wielkopolska, no ale teraz dopięły swego Kamila Wielińska. Indywidualnie blokowany ten strzał jednak przez rywalki. Paduch do Szewczyk, Szewczyk teraz będzie to wszystko dośrodkowywać, Szewczyk jest Podanie, jest uderzenie Nowickiej, ale Rogaciowa znowu zgrywa się tutaj bokiem boiska Rogaciowa. Rogaciowa już jest w polu karnym, Rogaciowa szuka miejsca do strzału, Rogaciowa uderzenie w przestrzeń, świetnie to wszystko tutaj Fornella opanowała przerzucenie piłki na drugą stronę, tutaj jest Czubakowska, no ale jest też Falkowska, Falkowska zatrzymuje ten atak, no i jest ostatni.